Wiele firm produkcyjnych odnotowało spadki sprzedaży w ostatnim czasie. Wzrosły również koszty produkcji, co często ma wpływ na rentowność, która jest niższa. Jeśli jesteś producentem mebli, okien bądź innych materiałów budowlanych i zastanawiasz się, jak podnieść sprzedaż w 2024 roku, może zainteresują Cię trendy w marketingu. Nazywam się Aleksandra Bortel i jestem Key Account Managerem 4People. W naszej agencji pomagamy firmom produkcyjnym w marketingu online w Polsce i za granicą. Zapraszam Cię na bezpłatne szkolenie, z którego dowiesz się między innymi, jak marketing wideo wpływa na pozycję Twojej marki, jak skutecznie pozycjonować stronę, żeby dostosować ją do standardów Gemini, które działania z marketingu online wybrać, aby zwiększyć sprzedaż bądź ilość zapytań ofertowych, jak zaangażować społeczność w social mediach, która zbuduje zaufanie do Twojej marki. Zapisz się już dziś i do zobaczenia.